네가 웃을 수 있게 이제 내게 약속해요. 약속해요.
Annyeong haseyo jesieniary, z tej strony oczywiście jedyny w swoim rodzaju Sebastian Karpiel-Bułecka. Chciałoby się co, nie dla psa kiełbasa i nie dla kota kiszka, gdyż to tylko ja. Pata, wata, mata. Tata maty też. Więc dzisiaj będzie bombowa atmosfera i emocje sięgną zenitu, gdyż będziemy rozmawiać o dynamicie kuloodpornych skautów. Przypominam też o naszym dealu. Jeśli wbijemy dwadzieścia tysięcy subskrypcji, wlatuje Maraton Kraków. W tym trudne sprawy B T S. A teraz przejdźmy już do teledysku.
Oh, call an ambulance! Call an ambulance! But not for me.
You better stop! Stop!
Oblizuje się jak kotka po szklance mleka.
Proszę pani, mam pytanie. Jak można być tak cholernie pięknym?
Szanowny panie prezydencie.
No to siema.
A co to miało znaczyć?
Wait a damn minute.
A więc to by było na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Trzymajcie się i do następnego. Buźka.